Witam kochani serdecznie, Mati Kasny z tej strony i znajdujemy się w Darłowie. Mamy listopad 29, 2022 i tutaj jest wyjście do portu. Jak widzimy, woda spokojna. Powiedzcie mi tutaj, drodzy widzowie, co sądzicie o Marina Royal, która została tutaj wybudowana w porcie. Ja myślę, że strasznie zaburza to widok, a tam jeszcze zostanie wybudowany trzeci budynek. I co sądzicie o tym? Bo ja myślę, że to jest takie, no nie wiem, nietaktowne, o. Jakieś tam pół kilometra albo gdzieś tam na brzegu, ale tutaj w porcie ten widok, wiadomo, że inwestor jak najbardziej zarobi, ale czy to jest atrakcyjne? Dla zwiedzających, dla turystów, dla przyjeżdżających w wakacje? Ciężko powiedzieć. Jak widzimy, morze w ogóle nie wzburzone, delikatne fale, temperatura 3 stopnie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, jakiegoś miłego komentarza, no i oczywiście like, bo niestety chłopaki, dziewczyny, dzieci, rodzice, dziadki, wnuczki się trochę opuszczacie ostatnim czasem. Jak widzimy, parę kuterków jest, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, takie, które widzę z lądu, 5 kutrów. Tutaj dwa wpłynęły. A tam daleko, daleko widać Mielno w tej mgle. Myślę, że w Mielnie też nikogo nie ma. O, zobaczcie, jakie tutaj krótki. 2022. No to z tego roku, ale zobaczcie, co woda zrobiła. Słona woda, no niestety wszystko zaczęło tutaj rdzewieć nam ładnie. 2000, wszystkie są z 2022 roku, więc tu musiała jakaś kolonia albo wycieczka szkolna przyjechać. A my podążamy do centrum. Łapa.